Dzień dobry, drodzy emeryci. Od pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku wchodzą w życie zmiany, które w różnym stopniu dotkną wszystkich polskich seniorów. Niektóre z nich to decyzje techniczne wynikające z kalendarza i sposobu działania Zakład Ubezpieczeń Społecznych, inne mają charakter finansowy czy organizacyjny. Wspólnym mianownikiem jest to, że każda z nich wpłynie na codzienne życie emerytów, na sposób otrzymywania świadczeń, rozliczeń i planowania domowego budżetu. Dlatego warto przyjrzeć się uważnie temu, co się dokładnie zmienia od listopada oraz jak te zmiany mogą wpłynąć na sytuację finansową i organizacyjną seniorów w Polsce. Zanim jednak zaczniemy, proszę o polubienie filmu i subskrypcję kanału, by być zawsze na bieżąco z najnowszymi zmianami w systemie emerytalnym w Polsce. Dziękuję. Pierwsza zmiana dotyczy przesunięcia terminów wypłat emerytur w listopadzie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Najbardziej oczywista, ale też najłatwiej odczuwalna dla wielu z Państwa. ZUS potwierdził, że w listopadzie dwa tysiące dwudziestego piątego roku nastąpią przesunięcia dla części seniorów. Osoby, które mają wyznaczone terminy wypłat na pierwszy dzień miesiąca, otrzymają swoje pieniądze wcześniej, ponieważ pierwszego listopada przypada w sobotę, a to dzień wolny od pracy. Wypłaty zostaną więc przelane już trzydziestego pierwszego października roku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W praktyce oznacza to, że w samym listopadzie ci emeryci dostaną już nowego przelewu. Podobna sytuacja dotyczy wypłat przypadających na piętnasty dzień miesiąca, on również wypada w sobotę, więc pieniądze trafią na konto już czternastego listopada, czyli w piątek. Ponadto w niektórych mediach pojawiają się sygnały, że przelewy przypadające na dziesiąty dzień miesiąca mogą zostać przesunięte o kilka dni wcześniej, na przykład na siódmego listopada, jeśli pojawią się okoliczności organizacyjne w systemie bankowym. ZUS podkreśla jednak, że wszystkie te korekty odbywają się automatycznie, nie wymagają żadnych wniosków ani wizyt w urzędzie, a kwota świadczenia pozostaje bez zmian. To oznacza, że emeryci nie muszą martwić się o formalności, środki po prostu wpłyną na konto wcześniej. Takie przesunięcia, choć techniczne z natury, mają ogromne znaczenie dla seniorów, którzy planują swoje miesięczne wydatki z dużą precyzją. Dla wielu osób wcześniejszy przelew w październiku oznacza dłuższy okres oczekiwania na kolejną emeryturę w grudniu. Warto więc już teraz pomyśleć o rozsądnym rozplanowaniu budżetu na listopad. Druga zmiana to ponowne przeliczenia świadczeń dla wybranych roczników. Od listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku ZUS planuje rozpocząć proces przeliczania emerytur dla określonych grup seniorów, tych, którzy przeszli na emeryturę w okresach, kiedy obowiązywały mniej korzystne wskaźniki obliczeniowe. Dla nich nowe wyliczenia mogą oznaczać podwyżkę od około stu sześćdziesięciu do nawet dwustu trzydziestu złotych miesięcznie. Co istotne, planowane jest również wyrównanie świadczeń wstecznie za okres od lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku do marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. W praktyce oznacza to, że niektórzy emeryci mogą otrzymać jednorazową wypłatę wyrównawczą, choć szczegółowe zasady nie zostały jeszcze w pełni przedstawione.
ZUS podkreśla, że proces przeliczeń będzie przebiegał automatycznie dla osób, których dane spełniają wymagane kryteria. To naprawdę znacząca zmiana, która może realnie poprawić sytuację finansową tysięcy seniorów w Polsce. Trzecia zmiana dotyczy nowych limitów dorabiania dla emerytów. Od września dwa tysiące dwudziestego piątego roku zaczęły obowiązywać nowe limity dorabiania do emerytury, które w pełni będą miały zastosowanie od listopada. ZUS ogłosił, że tak zwany bezpieczny próg dorabiania został obniżony o sto czterdzieści dziewięć złotych pięćdziesiąt groszy brutto. Jednocześnie zmniejszył się również górny próg, po jego przekroczeniu świadczenie może zostać zawieszone, różnica wynosi około dwieście siedemdziesiąt siedem złotych siedemdziesiąt groszy brutto. To oznacza, że osoby pobierające emeryturę, ale nie osiągające ustawowego wieku emerytalnego, będą musiały dokładniej kontrolować swoje dodatkowe przychody. Przekroczenie pierwszego progu może skutkować zmniejszeniem świadczenia, natomiast przekroczenie drugiego jego czasowym zawieszeniem. Seniorzy, którzy ukończyli ustawowy wiek emerytalny, nie podlegają tym ograniczeniom, więc mogą pracować bez ryzyka utraty części emerytury. Zmiany te są jednak ważnym przypomnieniem dla tysięcy osób, które nadal dorabiają, bo nawet niewielkie przekroczenie progów może przełożyć się na utratę części dochodu. Czwarta zmiana dotyczy rozszerzenia możliwości korzystania z wniosku E P D dwadzieścia jeden. Kolejna istotna zmiana dotyczy podatków. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego piątego roku zacznie obowiązywać rozszerzona możliwość korzystania z wniosku E P D dwadzieścia jeden, który pozwala uniknąć potrącania zaliczek na podatek dochodowy od emerytury. To rozwiązanie jest przeznaczone dla osób, których dochody nie przekraczają trzydziestu tysięcy złotych rocznie. Po złożeniu wniosku ZUS może zaprzestać potrącania zaliczek na P I T, co w praktyce zwiększa miesięczne wpływy na konto seniora. Dla wielu emerytów to znaczące wsparcie, ponieważ oznacza, że mogą dysponować pełną kwotą świadczenia już teraz, zamiast czekać na zwrot podatku przy corocznym rozliczeniu. To także uproszczenie formalności, raz złożony wniosek obowiązuje przez cały rok podatkowy, a jego skutki są widoczne już od następnego miesiąca po jego akceptacji. Piąta zmiana to nowy system monitorowania wypłat przez ZUS. Zakład zapowiedział również modernizację platformy P U E oraz uruchomienie nowych narzędzi informacyjnych, które mają ułatwić seniorom śledzenie swoich świadczeń. Nowy system ma umożliwiać sprawdzenie dokładnego terminu przelewu, historii wypłat, a także statusu ewentualnych wyrównań. W planach jest wprowadzenie powiadomień S M S-owych i e-mailowych, które będą informować o zmianach w harmonogramie lub korektach w wysokości świadczenia. To krok w stronę większej przejrzystości i lepszej komunikacji pomiędzy ZUS a emerytami. Dla wielu starszych osób to rozwiązanie, które może ułatwić życie, zwłaszcza w sytuacjach, gdy terminy wypłat są przesuwane lub gdy wprowadzane są nowe zasady.
Szósta zmiana – przygotowanie do nowej waloryzacji. Choć formalnie nowa waloryzacja wejdzie w życie dopiero pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, to już od listopada zaczynają obowiązywać mechanizmy, które mają wpływ na jej obliczenie. Rząd zapowiedział, że wskaźnik waloryzacji ma wynieść cztery i osiem dziesiątych procent. Oznacza to, że świadczenia emerytalne wzrosną o taki właśnie procent, co w praktyce daje podwyżkę rzędu od około osiemdziesięciu do ponad trzystu złotych miesięcznie, w zależności od wysokości świadczenia. Choć to dobra wiadomość, eksperci przypominają, że realna wartość tych podwyżek może być mniejsza, jeśli inflacja w kolejnych miesiącach okaże się wyższa od prognoz. Dla emerytów listopad staje się więc miesiącem, w którym warto już teraz zaplanować przyszłe wydatki, uwzględniając nadchodzące zmiany finansowe i ewentualne różnice w cenach towarów i usług. Siódma konieczność nowego podejścia do planowania finansów. Ostatnia zmiana nie wynika bezpośrednio z przepisów, ale z praktyki życia codziennego. Listopadowe przesunięcia wypłat, nowe limity dorabiania, planowane przeliczenia i waloryzacja razem tworzą nowy krajobraz finansowy dla polskich seniorów. W tych warunkach kluczowe staje się rozsądne planowanie wydatków. Emeryci powinni przygotować się na to, że w niektórych miesiącach czas pomiędzy kolejnymi wypłatami będzie dłuższy niż zwykle. Warto więc budować rezerwę finansową i śledzić komunikaty ZUS, aby uniknąć nieporozumień i błędnych informacji. To także moment, w którym większą rolę mogą odegrać organizacje senioralne, doradcy finansowi i lokalne instytucje wsparcia, które pomagają w interpretacji przepisów i uczą, jak najlepiej korzystać z przysługujących praw. Podsumowując, od pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku polski system emerytalny wchodzi w okres kilku znaczących zmian. Choć część z nich ma charakter techniczny, to łącznie wpływają one na codzienne życie milionów seniorów. Zmieniają się terminy wypłat, limity dorabiania, zasady przeliczania świadczeń, pojawiają się nowe narzędzia do monitorowania wypłat, a także zapowiedzi waloryzacji i nowe możliwości podatkowe, które w sumie tworzą dynamiczny obraz rzeczywistości emerytalnej w Polsce. Dla emerytów oznacza to jedno: warto być czujnym, śledzić komunikaty ZUS, planować budżet z wyprzedzeniem i korzystać z dostępnych rozwiązań, by jak najlepiej dostosować się do nadchodzących zmian. A także, drodzy widzowie, pilna wiadomość. ZUS potwierdził dodatkową wypłatę dla osób urodzonych w latach od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Jeśli jeszcze o tym nie słyszeliście, zostawiłem dla Was szczegółowe informacje w komentarzach pod filmem, koniecznie się z nimi zapoznajcie.